Kontynuuję z zadaniem 13. Mamy do tej pory wyliczone punkty A i B, które są punktami wspólnymi paraboli i prostej L, no oraz okręgu, ale o nim na razie jeszcze nie było mowy. No i właśnie teraz będzie. Bo jeżeli zadanie informuje nas, że odcinek AB jest średnicą tego okręgu, no to znaczy, że jesteśmy w stanie bardzo szybko mieć zarówno środek, jak i długość promienia. No i myślę, że tym się teraz właśnie należy zająć. To czyli tak, skoro punkty A i B są takie, to punkt S, leżący dokładnie na środku odcinka AB, ma współrzędne będące niczym innym jak średnimi arytmetycznymi współrzędnych x-owych i y-owych tych punktów na końcach odcinka odpowiednio. Widzimy, że 1 druga plus 3 drugie to jest 4 drugie, czyli 2 przez 1 to jest 1. Z kolei na y dzieje się dokładnie to samo, tylko że na minusie, więc będzie minus 1. I rysunek, który oczywiście jest tutaj tylko orientacyjny, bo zadanie jest z geometrii analitycznej, więc rysunek jest tylko taki, no tylko rysunkiem. Dobra, ale ten środek będzie taki. Zastanawiam się teraz, co będzie łatwiej policzyć, czy długość odcinka AB, czy długość odcinka tam AS, czy BS na przykład. Chyba jednak raczej to pierwsze. No bo odcinek AB, czyli tak naprawdę średnica, czyli 2R, to będzie pierwiastek z kwadratu różnicy współrzędnych x-owych. No to jak, i to tak naprawdę obojętnie, którą od której odejmę, bo i tak podniesione do kwadratu da to samo. Czyli 3 drugie minus 1 druga to jest 1 do kwadratu. O, tak to napiszę. No to po stronie y będzie dokładnie tak samo. Czyli jest 1 do kwadratu. Czyli to jest pierwiastek z 2. No to już wiemy, że promień tego okręgu to jest pierwiastek z 2 przez 2. Możemy więc wypisać równanie tego okręgu. Okrąg O chyba się nazywał bardzo oryginalnie. Owszem. Wypiszę równanie tego okręgu w postaci kanonicznej.
X minus 1 kwadrat dodać y plus 1 kwadrat równa się r kwadrat, czyli 2 czwarte, czyli 1 druga. Czy będzie potrzebne to równanie w postaci ogólnej? Wcześniej czy później pewnie tak, no bo docelowo ten punkt C ma leżeć na tym okręgu, czyli jego współrzędne mają spełniać równanie tego okręgu, no co w pewnym momencie będzie niezbędne, ale to może za chwilę.